Witam, z tej strony Rafhart. W dzisiejszym odcinku zobaczymy, co się w listopadzie najlepiej sprzedawało w mojej hobby kropka p l. E, jeszcze jedna taka uwaga, to może być troszeczkę zakłócone ta, tutaj ta lista popularności, bo jak wiecie, były promocje, wyprzedaże i tak dalej, to znaczy one cały czas trwają i czasami po prostu może to być troszeczkę mm, nieodzwierciedlające e, to, co chcielibyście sklejać, a odzwierciedlające bardziej to, co było w promocji. E, dobra. E, skala jeden do siedemdziesiąt dwa. E, nowość od Airfixa na pierwszym miejscu to jest Messerschmitt M czterysta dziesięć. E, to jest nowy model, który, który Airfix e, wydał całkiem niedawno. Tak on się prezentuje złożony. To jest pierwsze miejsce, drugie miejsce to jest Spitfire dziewięć C, późna wersja od Eduarda za czterdzieści pięć złotych. Na trzecim miejscu sto cztery, czyli F sto cztery od Hasegawy, czterdzieści osiem złotych. Następnie mamy sto, sto dziewięćdziesiąt od I B G, Gripena od Italerii, Fokker D R jeden Profipack od Eduarda, A cztery E Skyhawk od Hobby dwa tysiące. Kolejne miejsce to jest sto dziewięć Profipack edycja sześćdziesiąt siedem złotych od Eduarda. Focke-Wulf sto dziewięćdziesiąt D dziewięć. Tutaj zobaczcie, macie promocję dwadzieścia pięć procent. Na koniec jeszcze opowiem o tych promocjach, bo one jeszcze, jeszcze istnieją. Jak dwanaście A to jest ostatnie dziesiąte miejsce, jeśli chodzi o siedem dwójkę w samolotach. Przechodzimy teraz do skali jeden do czterdziestu osiem. MiG dwadzieścia jeden i on kosztuje sześćdziesiąt siedem złotych, jest na pierwszym miejscu od Eduarda. Na drugim miejscu nowość P czterdzieści siedem od Mini Artu. Jest to ich pierwszy, <laughs> pierwszy samolot, że tak powiem. Całkiem interesująco to wygląda, dwieście piętnaście złotych. No, cena dość, dość wysoka, ale tutaj naprawdę jest masa szczegółów. Także to jest na drugim miejscu. Na trzecim miejscu mamy K pięćdziesiąt G F.
To jest też nowość, sto pięćdziesiąt dziewięć złotych. I zobaczcie tutaj polskie oznaczenia też można tutaj zrobić ten samolot w polskim malowaniu. Dobra, następne, kolejne miejsce to jest Draken z Hasegawy. Tutaj kolejne miejsce, coś interesującego, czyli X jeden, czyli samolot, który miał przekroczyć barierę dźwięku i to mu się udało. sto dziesięć złotych. Mamy tutaj w sumie cztery malowania. To jest od Edwarda i Profipack. Profipack oznacza to, że macie i maski, i blaszkę w zestawie. Kolejne miejsce, limitowana edycja sto dziewięć, sto dziewięć K cztery, dokładnie wersja Messerschmitta, to jest od Edwarda. Kolejne miejsce, znowu Edward, sto dziewięć F cztery, weekendowa edycja, F, F M dwa Wildcat, limitowana edycja, tutaj też jest od Edwarda, sam Edward tutaj w cztery ósemce widzę. C dwieście dwa Macchi z Hasegawy, dziewięćdziesiąt pięć złotych i A cztery E lub F wersja, to jest ostatnie dziesiąte miejsce od Hasegawy. One są też, też dosyć popularne, te, te, te odrzutowce ostatnimi czasy. Przechodzimy teraz do kategorii pojazdy pancerne, pojazdy i sprzęt wojskowy. cztery ósemka i siedem dwójka, więc M trzy Scout Car czterdzieści dwa złote z Italerii. Z pierwszy na drugim miejscu, co dziwne, jest coś w skali jeden do czterdzieści osiem. Czyli mamy tutaj brytyjski, brytyjski dwutonową ciężarówkę brytyjską od Stamii, osiemdziesiąt osiem złotych. Tak to wygląda. Całkiem interesująco. Znaczy wiadomo, że to możemy sobie użyć na przykład w dioramie lotniska i tak dalej. Trzecie miejsce M sto trzy, M trzynaście przez czterdzieści od I B G. Później mamy First to Fight, niemiecki ciągnik artyleryjski S D K F Z dwieście pięćdziesiąt jeden łamane na cztery. Później mamy Cromwella od I B G. To są wszystko siedem dwójka. R P M. Mamy tutaj armatę polową za czterdzieści cztery złote. M tysiąc dziewięćset osiemnaście. Później mamy włoskie działo przeciwlotnicze od I B G. Kolejne miejsce to jest niemiecki samochód opancerzony S D K F Z dwieście czterdzieści siedem. Ten samochód też możecie tutaj rekonstrukcję jego gdzieś u mnie na filmach też jest, bo, bo coś takiego w Polsce jeździ. Kolejne miejsce to są włoskie czołgi M, M trzynaście przez czterdzieści za czterdzieści dziewięć złotych od Italerii. I na ostatnim miejscu francuski niszczyciel czołgów, tutaj A M R trzydzieści pięć. Tak to wygląda. Dosyć ciekawa konstrukcja. I teraz przechodzimy do skali jeden do trzydziestu pięciu. I tutaj pierwsze trzy miejsca okupuje Tamiya. Tutaj nic dziwnego w tym by nie było, ale tutaj powrót po dłuższej nieobecności. Tutaj mamy M trzy A dwa i M szesnaście, czyli tutaj mamy taką wersję, wersję transportera kołowo-gąsienicowego. To są obydwa, tylko że tutaj mamy zestaw przeciwlotniczy, a tutaj mamy taki bardziej dla piechoty, choć tutaj też troszeczkę uzbrojony. Trzecie miejsce to jest coś, co non-stop się pojawia w mojej liście, więc mamy Panzerkampfwagen dwa, trzydzieści dziewięć złotych, cena fajna, jak na skalę jeden do trzydziestu pięciu, można sobie potrenować składanie czołgu. Następne miejsce to są tutaj akcesoria. Kolejne miejsce to jest Jeep. Jeep też bardzo często gości tutaj na, okupuje tutaj ten, że tak powiem, tą na, naszą listę. M dwadzieścia jeden, czyli tutaj mamy też transporter opancerzony, plus tam, czyli mamy moździerz tutaj w skali jeden do trzydziestu pięciu. Trumpeter, Himarsa mamy tutaj, chociaż ja wolę Snickersa, bo ma orzeszki. Taki żarcik. <laughs> dwieście osiemdziesiąt dwa złote, cena całkiem, całkiem pokaźna. Później mamy Panterę, tanią Panterę za sześćdziesiąt pięć złotych. Przypominam dla tych, którzy jeszcze nie składali, ona tutaj w środku między, między tutaj nie ma, nie ma żadnego wypełnienia. Też się dziwiłem, ale to tak trochę słabo to wygląda, ale sześćdziesiąt pięć złotych. Panzerkampfwagen cztery za sześćdziesiąt dwa złote i ostatnie, ostatnia pozycja to jest um, pływający Volkswagen. Um, Skala jeden do trzydziestu pięciu, też Tamiya, także zobaczcie, ile tutaj tych Tamii wyrobów się zmieściło na liście. Teraz samochody. Samochody tutaj od trzydziestu złotych w górę. Pierwsza będzie Mazda, później mamy Nissana. Mazda siedemdziesiąt złotych, Nissan osiemdziesiąt dwa złote. Trzecie miejsce, coś nietypowego się pojawiło, sto cztery złote, Volkswagen od Hasegawy. Następnie mamy Skyline'a, Nissana za dziewięćdziesiąt jeden złotych, Toyota Supra, to jest znowu Tamiya, Subaru Impreza tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć, chyba najbardziej taka charakterystyczna, za dziewięćdziesiąt siedem złotych ona jest.
B M W dwieście dwa z siedemdziesiątego pierwszego roku, sto dwadzieścia siedem złotych od Hasegawy. Mamy Garbusa, którego już składałem tutaj na kanale, także w malowaniu policyjnym. trzydzieści cztery złote to też jest dobra cena, żeby sobie poćwiczyć, chociaż no jakościowo to, to jest tak nie za bardzo, jeśli chodzi o, o, o Volkswagena Garbusa. Następnie za dziewięćdziesiąt jeden złotych z Hellera mamy Bentleya. I na ostatnim dziesiątym miejscu tutaj mamy R trzydzieści siedem G T R Z-Tune z Tamiyi za sto dziesięć złotych. Przechodzimy teraz do w miarę nowej kategorii, gdzie są okręty. Mogami, jakkolwiek by to mi nie brzmiało, to jest statek obrony japoński, tak? Skala jeden do siedemset Tamiya. Tu jest Nox Class Fregata z skala jeden do siedemset. Yamato jeden do siedemset. Tutaj mamy kolejnego Yamato. Pit Road to jest dwieście pięćdziesiąt jeden złotych. Lecimy dalej. Mamy Akagi w skali jeden do siedemset z Tamiyi. Tutaj później mamy jakieś akcesoria od Trumpetera. Scharnhorst sześćdziesiąt dwa złote od Tamiyi. Tutaj mamy jakieś transportowce od Tamiyi za trzydzieści pięć złotych. Tutaj mamy Pinta Ninja Santa Maria z Hellera za dwieście sześćdziesiąt dziewięć złotych. I ostatnie tutaj mamy rzymski, rzymski okręt wojenny z Akademii za sto dziewięć złotych. Sam jestem ciekaw, jak, jak to wielkościowo to wygląda w siedem dwójce. O, tutaj mamy taki dosyć duży, trzydzieści kilka centymetrów. Jak to fajnie złożyć, pomalować, to może całkiem, całkiem interesująco wyglądać. Taki okręt z zamkiem. <laughs> Takie, takie rzeczy. Dobrze, przechodzimy teraz do aerografów. Mamy tutaj na pierwszym miejscu sto osiemdziesiąt X, to jest zrozumiałe, bardzo fajny, bardzo fajny airbrush, polecam każdemu. Na drugim miejscu Ultra, na trzecim miejscu mamy sto osiemdziesiąt A K, to jest też jakiś Chińczyk. Zestaw do czyszczenia aerografu to jest kolejne miejsce. Silver, tutaj mamy Evolution na kolejnym miejscu, wersja solo pięćset siedemdziesiąt sześć złotych. Kolejne miejsce to jest sto osiemdziesiąt sześć A K. To jest też taki większy zestaw, to jest też Chińczyk. Znaczy większość jest Chińczyków. Tutaj możemy na palcach jednej ręki, tu mamy Ultrę. Znaczy jeśli chodzi o Ultrę, jeżeli ktoś miał zamiar kupić, to niech się powstrzyma, bo wchodzi nowa Ultra, ona jest już praktycznie w co niektórych sklepach już się pojawiła.
Ale jeszcze tutaj w mojej hobby jeszcze nie ma. sto trzydzieści A T z Fine Artu mamy, następnie mamy siedem, siedemdziesiąt siedem dziewięćdziesiąt, też popularny aerograf. Później, później mamy tutaj sto osiemdziesiąt X w większej wersji. No i na ostatnim dziesiątym miejscu mamy aerograf do piaskowania. I jeszcze jedna rzecz, o której właśnie tutaj miałem wspomnieć. Jak wejdziemy na stronę główną mojej hobby kropka p l, klikniemy tutaj ustrzel promocję, to są jakieś pokłosie czarnego piątku jeszcze, czarnego poniedziałku, czarnego piątku, w ogóle tych promocji. To mamy, mamy całą masę rzeczy, która jest po prostu przeceniona. I teraz, żebyście też tutaj, jeżeli tutaj klikniemy na to, to nas tylko promocje wchodzi, ale trzeba uważać, bo są niektóre rzeczy, tak jak tutaj mamy na przykład Dragon dwanaście, Kinetic mamy dwanaście, Vamot mamy dwanaście, tutaj mamy też osiem i mamy pięć, więc jeżeli tutaj wejdziemy i klikniemy sobie na dany, na przykład e, tam było Kinetic gdzieś, moment, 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 moment. Tutaj mamy prom-, o ja, no ale tu tam się wy, tylko promocje, pełna oferta. E, bo to są też pojedyncze jakieś rzeczy. No tutaj na przykład, o, to co widziałem, taką. E, jak weźmiemy taką, tu mamy dwadzieścia pięć, dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć procent, dwadzieścia pięć, dwadzieścia pięć. I teraz też, słuchajcie, jeżeli na przykład wejdziemy, tutaj mamy hipersoniczny pocisk balistyczny, dwadzieścia pięć procent taniej. I teraz jak możemy sprawdzić historia ceny, tutaj widzicie, od trzeciego dwunastego było jeszcze taniej do piątego, było za sześćdziesiąt osiem, a teraz tutaj cena wskoczyła na siedemdziesiąt osiem. Także to też zawsze można sobie sprawdzić cenę. Tutaj zaraz sobie zobaczymy jeszcze Panzer Kampfwagen jeden, dość duży. Dość duży ten pancer, ta Panzer jeden jest. Historia ceny. To też możecie sobie tutaj sto czterdzieści jeden był i tutaj jest, wskoczył na dwieście pięć w tym momencie. A normalnie kosztuje dwieście siedemdziesiąt cztery. Zobaczcie, on był po dwieście siedemdziesiąt cztery. I tu były takie, takie tutaj historie z promocjami. Do sto czterdzieści jeden nawet można było go kupić i później wskoczył na, na dwieście pięć. Także też możemy sobie za każdym razem po prostu wejść, sprawdzić, jak ta historia ceny wyglądała, ale to jest moim zdaniem bardzo fajne i to też świadczy dobrze o sklepie, że jest uczciwy, że nie wciska nam kitu, że o panie, kup pan, bo to promocja.
Tutaj mamy, zobaczcie, od, od siódmego, ósmego, mamy od lipca praktycznie historię ceny na danym produkcie. Tutaj sto dziewięćdziesiąt dwa nawet to dochodziło. Tutaj była promocja dwudziesty dziewiąty, była promocja sto sześćdziesiąt osiem. Tutaj był spadek i teraz tutaj znowu jest wyżej. Także polecam tego używać. Też można, słuchajcie, sobie wypatrzeć, jeżeli dany, dany model Wam się podoba, to polować na te dwunastoprocentowe zniżki, czyli historia ceny. O, zobaczcie, tu czasami modele czasami tanieją, czasami drożeją. On kosztował pewny, tutaj w dwunastego szóstego dwa tysiące dwudziestego trzeciego, on kosztował nawet dwieście osiemdziesiąt sześć złotych. Tutaj był drop, później był spadek i on, jest, on w tej chwili ma najniższą cenę. Tak, najniższą cenę generalnie od, od e, praktycznie pół roku. Jeżeli ktoś, ktoś chciał Dicker Maxa sobie złożyć, zbudować, to jak najbardziej. Tutaj widzę, że on taki na wypasie jest ten Dicker Max. Ci, którzy grają w World of Tanks, to wiedzą, o co chodzi. To jest też taka premka w, w grze. Całkiem fajna. Nie wiem, no fajna, no. Jak ktoś lubi grać niszczycielami, to jak najbardziej tak. Eee, różne rzeczy tutaj są na, na, na promocji, także możecie sobie to przejrzeć, zobaczyć. Może coś jeszcze przed, e, przed, e, przed świętami sobie upolujecie. Ja sobie upolowałem. Upolowałem, żeby widzieliście, co upolowałem, ale i tak muszę jeszcze, że tak powiem, ze stanu magazynowego zejść, żeby się z wszystkim pomieścić, bo jak już wiecie, też muszę zrobić porządek, bo żona ode mnie wymaga tego, żebym miał mniej modeli, żeby ona miała miejsce na swoje tam e, dokumenty i tak dalej. No, niestety. E, dobra, e, dzięki bardzo za oglądanie. E, pozdrawiam wszystkich e, modelarzy, dziękuję wszystkim za subskrypcję, dziękuję wszystkim za lajki, za łapki w dół też Wam dziękuję, bo to jest szczerość, jeżeli coś Wam się nie podoba, to możecie dać łapkę w dół. Jeżeli coś Wam się podoba, to możecie dać łapkę w górę. Jeszcze raz dzięki za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku.